Siema, witajcie widzę w kolejnym odcinku na tym kanale. Wróciłem, wróciłem z Włoch,
I patrzcie, widzowie, nawet wam mleko przyniosłem.
w których byłem przez y, tydzień, około, w sumie osiem dni. No i całkiem spoko było w sumie, ale zapraszam do oglądania. Więc tak ogółem, no to słowem wstępu, e, właśnie wróciłem z wycieczki z Włoch, w której, na której byłem, e, ze szkoły po prostu, z liceum, pojechaliśmy sobie do Włoch. E, no i byliśmy w Caorle, byliśmy też w Padwie, w Wenecji, w Weronie. Naprawdę było całkiem fajnie, no i przez to też rzeczywiście nie było mnie na kanale, w sensie takim, że w dzień wyjazdu wrzuciłem dla Was odcinek ze Spinjitzu Lloyda, który nagrałem wcześniej, aczkolwiek mm, później pojawiły się dwa odcinki nagrane przez moich kolegów. Jeden to znajomy po prostu z pobliża, z pobliża, jest to Kamil, który nagrywał właśnie o historii, dlatego też nagrał mi odcinek historyczny o historii Lego, taki wiecie, kontencik trochę mój, trochę jego. I pojawił się też Michu, w sensie, że Michał, który nagrał dla mnie recenzję zestawu, którego nie planuję kupować, czyli lawowego smoka z nowego sezonu Ninjago. Także ogółem nie byliście pozostawieni bez odcinku, oczywiście dzięki tym dwóch, dwóm panom. Linki do ich kanałów macie pod tymi filmami, które właśnie się wtedy pojawiły, czyli pod recenzją tego lawowego smoka i pod, pod odcinkiem z historią Lego. Także to w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o takie informacje. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, które właśnie stamtąd sobie kupiłem, w sensie we Włoszech, które zdobyłem, to jest to taka pocztóweczka, która już rzeczywiście to jest przekuta takim czymś, co sobie wisi na mojej tablicy korkowej. E, mam też dla Was, widzowie, magnesik, proszę, weźcie. E, I mam też, jeżeli byście się zastanawiali, co mam na szyi, jest to takie coś, e, coś do matchingu z dziewczyną, więc tak. No i ogółem, no to było serio fajnie, w sensie fajna wycieczka po prostu. Po co ja to nagrywam? Nie wiem, widzowie, czy jest to w jakikolwiek sposób ciekawy odcinek, aczkolwiek mam nadzieję, że tak. No i też pozwólcie, że was teraz wezmę ze sobą na y, krótką podróż po moim pokoju, bo w sumie całkiem dużo się zmieniło. W sensie nie może jakoś tak mega dużo, no bo w sumie to y, tak, aczkolwiek dawno na moim kanale nie było żadnych y, tych pokazów mojego pokoju. Jeżeli ktokolwiek by zapomniał przed jak on wygląda, albo jeżeli ktokolwiek na przykład y, by się zastanawiał, co się tutaj zmieniło, to właściwie pudełka po zestawach doszły, dwa z, Uni- y, z United, no, z Dragon's Rising. Tutaj w sumie nic się nie zmieniło, telewizor tak jest, bo tutaj sobie oglądam. <laughs> E, tutaj w sumie nic też. Na razie się zastanawiam w ogóle, gdzie dać te zestawy z Dragon's Rising, na razie sobie tutaj stoją w sumie. No i czy coś się właściwie więcej zmieniło? Chyba nie, ale tak wam chciałem po prostu przypomnieć. Także z mojej strony to tyle, wiecie, że już wróciłem, że jestem tutaj na miejscu, co oczywiście możecie połączyć fakty, oznacza, że za niedługo pojawią się już normalne odcinki na kanale, w sensie, że po prostu będą się pojawiały odcinki, które ja będę wam przygotowywał. A teraz zapraszam was jeszcze na szybką historię niektórych miejsc, na których byłem. Oczywiście również poprowadzoną przez mojego kolegę Kamila, który też tamten odcinek właśnie z historią Lego wam przedstawił. Także z mojej strony to tyle, trzymajcie się i oglądnijcie sobie jeszcze historię tamtego miejsca. Tamtych miejsc w sensie, no.
Teraz wam opowiem o domu Julii. No, czyli wiadomo, chodzi o Julię z książki Szekspira Romeo i Julia. Dom Julii to pochodząca z trzynastego wieku gotycka rezydencja oddalona o kilka kroków od głównego miejskiego placu Piazza della Erbe. Budynek wchodził w skład większego zespołu zabudowań należących do rodu Dal Capello. Więc teraz czas na miejscowość Caorle. Jest to miejscowość i gmina we Włoszech w regionie Wenecji Euganejskiej, prowincji Wenecja. Caorle zostało założone w pierwszym wieku przed naszą erą przez Rzymian, którzy nazywali osadę Capruale. Caorle stało się biskupstwem w siódmym wieku naszej ery. W szóstym wieku, czyli przepraszam, w jedenastym wieku zbudowano katedrę w miejscu wcześniejszych świątyń w kolejnych stuleciach. W kolejnych stuleciach, w kolejnych stuleciach Caorle stało się jednym z dziewięciu najważniejszych miast Republiki Weneckiej. Po upadku Republiki Weneckiej Caorle popadł w ruinę, dlatego ostatni biskup diecezjalny został przeniesiony w roku tysiąc osiemset siódmym do Chioggi, a terytorium diecezji Caorle zostało przyłączone w roku tysiąc osiemset osiemnastym do Patriarchatu Wenecji. Obecnie jest to tylko, jest to tylko biskupstwo tytularne, biskupstwo Capruale, którego biskupem od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku jest Polak Juliusz Janusz. Od drugiej połowy dwudziestego wieku Caorle jest popularną miejscowością turystyczną. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku za rzeką zbudowano miasteczko turystyczne Porto San Margherita, w którym znajduje się port, jach-, port jachtowy. To, co widzicie na zdjęciu, to jest Wenecja, czyli miasto na wyspie, które zostało założone w roku czterysta pięćdziesiątym drugim przez uciekinierów przed barbarzyńskim plemieniem Hunów, choć później znalazło się w strefie wpływów Bizancjum. Zdołało uzyskać niezależność. Wenecja była państwem miastem, na wzór greckich polis. Jej ustrojem była republika, głową państwa był doża Wenecji. Teoretycznie nieusuwalny, wybierany w wyborach przez miejską arystokrację, sprawujący funkcję dożywotnio, jednak w praktyce często zmuszany do ustąpienia. Państwo było wielonarodowościowe, Włosi, Grecy, Słowianie, wielokulturowe i wieloreligijne. Bliskość Rzymu wymuszała posłuszeństwo wobec, wobec papieża, ale w Wenecji panowała wolność religijna. Szczyt konfliktu z papiestwem przypadł na pontyfikat Juliusza drugiego dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc pięćset dziewiątego roku. Juliusz drugi zorganizował przeciwko Wenecji ligę w Cambrai. Wenecja walczyła głównie przeciw muzułmańskim Turkom, prowadząc handel ze Wschodem.
W trzynastym wieku Marco Polo dotarł do Chin. Wenecja zazdrośnie strzegła swojego monopolu na handel jedwabem i przyprawami. Jednak w piętnastym wieku Vasco da Gama dotarł do Indii, otwierając nową, dłuższą, ale i bezpieczniejszą drogę do tego półwyspu. W tysiąc pięćset ósmym roku Portugalczycy rozpoczęli walkę z arabskimi kupcami, chcąc wyprzeć ich z Indii. Wenecja wsparła kalif, kalifa Aleksandrii w budowie floty, ta jednak została pokonana w bitwie morskiej niedaleko Diu. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku Wenecja została zdobyta przez Nape-, Napoleona. Po pokoju w Campo Formio Wenecja została włączona do Austrii. Była najdłużej istniejącą republiką w dziejach. Podczas Wiosny Ludów siedemnastego marca tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku proklamowano na krótko niepodległość. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym Wenecja została włączona do nowo powstałego Królestwa Włoch.
A i oczywiście proszę nie, nie zapomnieć o subskrypcji tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Miłego dnia, trzymajcie się.